Jeżeli uprawiamy sport, choćby po amatorsku, czy przy jakiejś innej okazji, jak podczas na przykład rehabilitacji po jakimś poważniejszym wypadku, niezastąpiony będzie dla nas shake, ponieważ dostarcza dużo energii, a jednocześnie nie sprzyja tyciu, dostarcza witamin, minerałów, ale w ilościach takich, że nie jest jak w chorobie czy w jakimś specjalnych sytuacjach niedoborów, po prostu tyle, ile trzeba. Jeżeli ten sport wymaga zwiększenia masy mięśniowej, pracy nad rzeźbą, czy bardzo wydatne zwiększenie siły, warto dołożyć do tego również białko, które wzbogaci skład tego szejka o znacznie więcej aminokwasów i jeszcze innych substancji potrzebnych podczas treningu. Niezbędne, a właściwie można powiedzieć niezwykle pożądane, bo jakoś sobie może poradzimy bez tego, ale naprawdę bardzo polecam, będą takie oto fiolki, czyli szocik, zarówno przed treningiem, żeby nam się chciało, jak i w czasie treningu, bo zarówno zwiększają wydolność, jak i sprawiają, że trenujemy w dużo lepszym nastroju. Jak wszystkim, ale znacznie bardziej potrzebne nam będą witaminy D3 i K2, ponieważ one sprzyjają rozwojowi, regeneracji wszystkich naszych narządów, w tym również tych, które są potrzebne sportowcom, czyli nie tylko mięśni, ale i układowi oddechowemu, krwionośnemu i tak dalej. No a jeżeli D3 z K2, to również magnez. Magnez zresztą potrzebny jest sportowcom dodatkowo, bo podczas intensywnego wysiłku po pierwsze jest on wypłukiwany z organizmu, a po drugie potrzebują go dużo więcej, bo więcej mięśni potrzebuje więcej magnezu, mocniejsze kości potrzebują więcej magnezu, bardziej sprawne serce, bardziej sprawny mózg potrzebuje więcej magnezu. Do tego jeszcze bardzo często bywa tak, że sportowcy mają różne organy przeciążone, że ta regeneracja musi również dotyczyć różnych struktur kolagenowych. I wtedy oczywiście będzie nam niezbędny suplement na stawy, żeby się szybciej regenerować, żeby mniej tych uszkodzeń podczas treningu powstawało, żeby te stawy, i nie tylko stawy, bo to się nazywa na stawy, ale działa na cały kolagen w całym organizmie, żeby po prostu organizm był w lepszym stanie. No, jeżeli musimy produkować kolagen, to niestety potrzebna jest również witamina C, bo bez witaminy C prawidłowego kolagenu nie wyprodukujemy. Czyli zawsze, kiedy bierzemy kolagen, bierzmy również zwiększoną dawkę witaminy C. Zatem dla sportowca polecamy szejka, Białko, jeżeli pracujemy nad masą mięśniową, zawsze szota, zawsze D3 z K2 oraz magnezem oraz w sytuacji takich sportów, które obciążają bardzo organizm, nastawy i witaminę C.
Nie przegap kolejnego odcinka.